Tylko On godzien jest przyjąć hołd, wszelką cześć. To mój Pan, to mój brat, to mój Jezus. To mój Król, tylko On godzien jest zająć tron. Tylko On.
W Polsce we wszystkich diecezjach jest ponad 100 czynnych zgromadzeń zakonnych, mających ponad 19 tysięcy sióstr. Jest nas wiele, podejmujemy różne prace, ale charyzmat naszego powołania jest jeden. Należymy wyłącznie do Boga. Czym jest dla nas nasze powołanie? Oto kilka spontanicznych odpowiedzi.
Być osobą konsekrowaną dla mnie to znaczy, że żyć miłością do Chrystusa na co dzień, w posłuszeństwie, ubóstwie i w czystości.
Być, jak to się teraz modnie mówi, szczęściarą, <laughs> wybraną przez Jezusa. I dla mnie oblubienica to bycie jak najbliżej Niego.
Znaczy radość, takie ciche prowadzenie.
Ratowanie duszy drugiego człowieka.
No to właśnie jakby jego inicjatywa. No to on jakby tak, w taki sposób mi się przedstawił i jakby nie dało się na to inaczej <laughs> odpowiedzieć.
Po prostu szczęśliwy i koniec. Papież Franciszek mówi: obudźcie świat, więc mówi to do nas, żebyśmy obudzili świat, ale ja też wiem, że muszę się sama obudzić, więc jestem na etapie obudzenia się i mam nadzieję, że ten świat też pomogę obudzić. Amen.
Radością jest niezasłużoną nagrodą, czymś, czym jestem urzeczona do dzisiaj. Każdego dnia mnie to zadziwia, że Pan chciał, żebym była dla Niego. Idąc do zakonu zastanawiałam się, ja? Dlaczego właśnie ja? I dlaczego właśnie ja? Przecież było nas na roku 40 na studiach, prawda? No i powiem, że każdego dnia jestem w nim zakochana.
Zatopić się we wdzięczności, że On zechciał spojrzeć na mnie z miłością, pozwolić się kochać po prostu.
Wszystkim, co najcenniejsze.
Że on dla mnie, a ja dla niego. Takie no niesamowite.
Zaproszenie do szczególnej bliskości, do zupełnie innej relacji z nim. I dla mnie jest to moje miejsce na ziemi.
Czuję się przez Niego wybraną, umiłowaną, że należę do Niego.
Jestem kochana i jestem wezwana do miłości, a On jest nieustannie ze mną, jest moim, ja jego.
Bo kocham Jezusa.
On mnie wybrał, On mnie chciał, On mnie kocha i nieustannie jest ze mną.
Kochać Go miłością całą sobą.
Być dla Boga, być dla Niego, być dla bliźnich w Nim.
I to, że mogę być oblubienicą Chrystusa, jest dla mnie największą radością i największym szczęściem.
Droga, na którą zaprosił mnie Jezus. Droga taka wyjątkowa, na której czuję się szczęśliwa.
Siostrą zakonną <laughs> jestem, chcę być i myślę, że to jest miejsce, gdzie się spełniam swoje takie życiowe powołanie. Zdążam do pełni człowieczeństwa, no i odkrywam wolność.
To jest wolność.
Wszystko robię dla Pana Jezusa.
Być Jezusem to po prostu patrzeć się w Jego oczy, a reszta to idzie sama.
Przeżywać z Nim codzienność.
Czuję, że jakby nie dorastam do tego, jakby z większą pokorą do tego podchodzę, z większym poczuciem takiej niegodności.
Byłam tylko jedna z dziewcząt. Mama nie chciała, mama płakała, no ale to ważniejsze.
To, że jestem dla Jezusa jedyna, niepowtarzalna, najbardziej kochana i najbardziej umiłowana, od zawsze chciana i zawsze tylko dla Niego.
Jestem bardzo szczęśliwą zakonnicą.
To jest wielkie szczęście. Trudności wszędzie były, są i będą.
Jestem szczęśliwa z tego, że oddaję całe swoje życie bez wyjątków Jezusowi. I jestem szczęśliwa w tym wszystkim. I nie, dla mnie nie jest marnowanie życia.
A dla mnie też to jest szczęście i życie.
Jestem prawie 5 lat w zakonie, jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa.
28 lat. 10 lat w tym roku.
9 lat.
8.
12.
31 lat.
Od 20 lat.
25 lat.
4,5 roku.
Ho, ho, ho! 58.
15.
16 lat.
14.
5. 70 lat będzie.
No już 35 rok.
61 lat.
8 lat.
17 lat.
4 miesiące po pierwszych ślubach.
Już możesz pójść za mną, a on odszedł i zasmucił się. Dzisiaj spojrzał na mnie Pan i ja też spojrzałem na niego. Dzisiaj spojrzał na mnie Pan, powiedziałem mu kocham cię. W synagodze Pan nauczał wszystkich, ale ujrzał człowieka chorego. Rzekł mu wstań, odtąd będziesz zdrowy, czyż nie mogę czynić tego, co chcę.